Emocje. To właśnie dla nich spotykamy się na zawodach. Emocje łączą nas wszystkich, zarówno zawodników, jak i kibiców. Emocje to drift.
Bartek Stolarski robi wszystko, żeby uciec. No i teraz na tym zakręcie, czy zaatakuje Paweł Trela? No na to czekaliśmy cały dzień. Paweł Trela i oklaski od sędziów. Marcin Mospinek jest tak blisko, ależ atak od razu od pierwszych metrów. Grzegorz Chytki, niesamowicie kontakt, uderzenie w auto, szeroko wyjeżdża Marcin Mospinek, niesamowity przejazd. Drobne korekcje u Piotra Więcka, są już w ostatnim zakręcie i spin! Spin Bartka Stolarskiego!
Wow, na centymetry, ale nie dotykając go!
Teraz korekcja przy wejściu i uderzenie! Niestety uderzenie Adama Zalewskiego w bandy, ale szeroko jedzie Dawid Karkosik. Fenomenalny przejazd jak na razie. Niesamowity przejazd, ależ piękna przekładka! Pięknie teraz Marcin Mospinek naśladuje jazdę Dawida Karkosika. Teraz Artur się dokleja, teraz stara się zrobić wszystko i błąd! Ogromny błąd Artura Opieli. Spin!
Niewiarygodna precyzja. Jest! Tak się powinno to robić! Niesamowity pojedynek!
Ależ blisko tej ściany był Artur Opiela!
W imieniu całego zespołu Drift Masters Grand Prix dziękujemy Wam, że byliście z nami w 2014 roku. Na święta życzymy Wam wszystkiego najlepszego i żebyście spełniali swoje motoryzacyjne marzenia.
A o emocje w 2015 roku zadbamy my.